Hej, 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 hej. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Domiś i już na wstępie przepraszam bardzo za moją dwutygodniową nieobecność, ale sesja depresja dwa kije, kto się nie naumie, ten nie zdaje, więc wolałem tego uniknąć, no więc nie było mnie przez pewien czas, ale już wracam, wracam i teraz będą filmy na pewno co tydzień w środę. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to będą filmy dwa razy w tygodniu. Jeszcze nie wiem, w który dzień oprócz środy, ale no. W każdym razie yy, najprawdopodobniej widzimy się w niedzielę. Znaczy planuję wrzucić ten film w niedzielę. Jako bonus za moją nieobecność. I widzimy się w grze... Yy, zaraz, bo to zmieniło nazwę. Ale ogólnie chodzi o projekt Szczur. I ja bardzo, bardzo czekałem na tę grę, a w zasadzie na demo, bo będziemy ogrywać sobie demo, które jest dostępne na Steamie, link macie w opisie. Jeżeli, jeżeli już ograliście, no to możecie zobaczyć, jak ja się z nim zmagam, no a jeżeli nie widzieliście, znaczy nie graliście, no to możecie sobie ograć po obejrzeniu tego materiału, link w opisie. No i czekałem na tę grę z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że w zasadzie no jestem widzem Gimpera od bardzo, bardzo dawno. No więc y, siłą rzeczy byłem zainteresowany projektem, który gdzieś tam y, troszeczkę wyrósł od niego. Dwa, gierka y, zapowiadała się bardzo dobrze, znaczy cały czas się zapowiada bardzo dobrze i łączy elementy, które dla mnie są mega ważne w grach, znaczy mega ważne, lubię je, gdy są w grach, decyzje i elementy karciane. Także jeżeli chcecie wiedzieć, jaka jest najlepsza gra na świecie, to nie Wiedźmin trzy, nie The Last of Us Part dwa, tylko właśnie to. Projekt Szczur to jest najlepsza gra na świecie, mimo że mamy tylko dostępne demo na razie. No, yy, znaczy trochę pół żartem, pół serio. W sensie, no wybierzemy sobie Polski, bo jesteśmy w Polsce. I w zasadzie... O, zaraz zagrasz w demo gry Magin Projektu Szczur. Zawiera ono fragment historii oraz jedną walkę. Naszym celem jest przede wszystkim przedstawienie koncepcji na grę. Część mechanik nie została jeszcze zaimplementowana, a niektóre są w przebudowie. Kilka błędów też się znajdzie, ale nie powinno ono zepsuć rozgrywki. Miłej zabawy. Yy, mój plan jest taki, żeby yy, wyłączyć swoją kamerę, ponieważ ona wam będzie raczej w tej grze tylko przeszkadzać. Nie jest ona potrzebna do niczego, więc jej nie będzie. Proste. Mm. No i już może bez jakiegoś super pitu-pitu popitolimy sobie najwyżej w trakcie rozgrywki. Klikamy przycisk graj. Yy, no jak najbardziej chcemy pełną rozgrywkę.
Hush now, baby, hear my story, be still, try to sleep.
In my arms you're safe, don't worry, you will not lose me. Hush now, baby, listen closely, Haven is outside. If we wait, he'll miss our doorstep, now we have to hide.
Hmm.
Mom, I think I need my medicine again.
Okej. Grasz jako Tolen. O, dobra, bo tu się poruszamy.
Mom!
A D, A D, spoko, spoko. Właśnie dostałeś kartę, aby zdobywać nowe, podejmij interakcje ze światem. Okej. Fajne. Interaktywne elementy otoczenia podświetlą się, gdy najedziesz na nie myszką. Kliknij w nie, aby rozpocząć interakcję. Okej. Okay. Pasek powiadomień. Mhm. Y, swoje karty. Okej. Ekwipunek. Coś jeszcze? A, y, weź swoje leki. No, spoko. Czy na coś tu... O, dobra, możemy kliknąć na to.
Music box from Uncle Serrera. I wonder if I'll be allowed to keep it.
No to bieremy. Aha, nie, nie klikam na nią, tak? Tylko... Okej. I ona nam poszła do... Okej. Dobra, to nieważne. Ja tu szukam wszystkiego, na co tylko mogę kliknąć.
I wish I could go back to the castle already. I wonder how Dad's doing.
To z zamku. Tu jest radziecki pieseł. Tu jest hajsowniczek mały. To jest to, moi drodzy. Tu jest hajsowniczek.
You won't help me, will you, doggy?
O kurde, możemy kliknąć na hajsowniczka. No to... Oj tak, tak, hajsowniczku plus jeden.
Why does it rain so much here?
Ciągle se pada. No u nas, znaczy...
Are you here?
Mamy, mamy, dobra, zanim ten, to jeszcze sobie sprawdzimy wszystko.
Necklace from Dad. Mom never leaves without it.
Okej. Nigdzie bez nich nie wychodzi, no to... Chyba nie wyszła. Okej.
Wax hasn't hardened yet.
Okay. Czy niedawno się tu coś jarało? Przeszukaj pokój, no staram się jak tylko mogę. O, winko.
She started drinking. She must have gone to the tavern.
Co to kurde? Mama alkoholiczka? Nie, no może nie.
Let's meet tonight. It will be done by the morning. Your S.
Co?
O, wybierz nastawienie. Stan naszych emocji. Mają... Uuu, a dlaczego tutaj jest in English, a tutaj jest in Polish? Co to ma być? No dobra, nieważne. Demko to demko i tak jest spoko. Wpłynie to na stan twoich emocji. Przy wyborach fabularnych budowa... No właśnie, w sensie to jest mega fajna opcja. Ja lubię, kiedy wybory w grze mają znaczenie dla tej gry. I dlatego naprawdę tak bez... Znaczy no, pół żartem, pół serio. To jest najlepsza gra na świecie. Yy, bo... W sensie, no, Wiedźmin też ma fajne rzeczy i no, uwielbiam, ale ta gierka ma sporo do zaoferowania, naprawdę. I jaram się niemiłosiernie, mega bym chciał, żeby ona już no jak najszybciej wyszła. No ale dobra. Ciekawość czy obawa? No co jeśli się coś stało? Kim jest S? No, martwimy, znaczy Tolen wydaje się być takim człowieczkiem, który się martwi gdzieś tam o mamę, ale y, w sumie pójdźmy w to Curiosity.
It must be a message for Mum. Who's S? What does he want from her?
Tak, oj, proszę, mamy nową kartę. Fajnie, czyli wybory też nam dają karty. Mm, spoko, to, to warto wiedzieć. Tu możemy kliknąć, no sto procent, musimy, halo. O, no, mamy, co to? Napar leczniczy, no i super. Czy to są nasze leki, czy nie? O, zaraz mamy coś jeszcze przeszukać w pokoju? Tak, o kurczę. O, dobra, pilsy, tak?
That's bad. I hope she has the rest with her.
Okej. Okej, mamy trzy na trzy. Czy teraz nie... O, dobra, dobra. Wyjdź poszukać mamy. No i spoko. No i wychodzimy. <clears throat> Mam nadzieję, że ten film też nie będzie trwał jakoś super długo, aczkolwiek wolałbym wam pokazać całe demko tak na raz, więc raczej najwyżej będzie długi materiał, ewentualnie go trochę potnę. No i jak zresztą w sumie widzicie, słyszycie, jest to taki dość luźny materiał, zresztą staram się chyba robić takie w miarę luźne te materiały. Taki kurczę bym powiedział, no nie wiem, chyba taki dwa K piętnaście YouTube, gierki, takie luźne nagrywki. Yy, trochę mało takiego jakiegoś profesjonalizmu, takiej telewizji bym powiedział. Przytrzymaj shift, wszystkie interakcje na zewnątrz oznaczone są symbolami. Okej.
Mum's ribbon?
Tutaj możemy to. Okej. Wstążka mamy. No. That's pretty interesting w sumie. Dobra, jak mamy shift, to skorzystajmy. Tu mogę. O, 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 tu coś było. No, halo. Halo, przecież klikałem. No nie no. Nie no, to są jakieś jaja?
I don't like it here. I'd better go back and check the inn.
Okej, czyli rozumiem, że tu nic nie ma.
Rotten luck, kiddo.
Okej. Aha. Aha, bo... Co? Co? Naprawdę? W sensie po prostu dostałem sobie w ryj i tyle? Nie wiem, czy tak miało być, czy dostałem w ryj, bo jestem głupi. Ale... Okej. Dostaliśmy déjà vu. Okej. W sensie... No trochę przypał, ale okej. O! Jest volume. Okej. To dobrze go znaleźć teraz. Bardzo dobrze go znaleźć teraz. Okej. Witam raz jeszcze. Musiałem zrobić małe cięcie i w ogóle przerestartować gierkę, bo coś mi zaczęła lagować.
Mom's ribbon?
Więc sprawdzamy sobie jeszcze raz wszystko na zewnątrz. Już wiemy, że tam w prawo maksymalnie lepiej nie iść, bo dostaniemy po prostu w ryj. To sobie zaraz sprawdzimy. Tu można coś sprawdzić. A, dobra, bo ja podniosłem wtedy coś. Mamy garść piasku, która ogłusza przeciwnika.
I don't like it here. I'd better go back and check the inn.
Dobra, dobra, już. Dobra. Rzeczywiście wrócimy. Nie będziemy kombinować. Ale polecę jeszcze w drugą stronę. Czy tutaj też się pojawi analogiczny dialog? Aha, to... Okej, okay, tam chyba będzie karczma w takim razie. Skoro tak. Dobra, tu sobie ktoś tam śpi. To sprawdzamy jeszcze tutaj.
Oh, honey, we are closed for today.
Tego się nie spodziewałem.
Uh, what are you doing here, kid? It's the middle of the night. Flee.
I'm looking for my mom.
Everybody's looking for something. Trust me, you will not.
No, całkiem ciekawa scenka. Znaczy, w sumie fajnie, że coś takiego przygotowali. Tu już pukaliśmy. O, tu jest gościu, z którym możemy pogadać, ale skoro tu jest karczma, to ja z całą pewnością chcę tam zajrzeć na samym końcu. Super.
Of course, locked.
<laughs> Powinniśmy gdzieś znaleźć kluczyk. Okej.
Oh, right.
Okej.
Innkeeper hasn't bricked up the pantry yet.
Co?
Maybe through here?
Aha, dobra. Tędy mo- O, shit.
O, walka ze szczurami. W trakcie swojej tury kliknij raz na kartę, której chcesz użyć, a następnie kliknij na wybraną postać. Ok. Tak samo używamy przedmiotów. Ok. Karty dzielą się na ataki, umiejętności, obrony, transfery esencji oraz negatywy. Ok. Różnią się również ze względu na rodzaj istnienia. Pomarańczowe. Aha, istnienia są pomarańczowe. Esencja fioletowe. Aha, dobra, czyli jeżeli dobrze rozumiem, yy, co to tam jest? Zaraz, ciekawość idzie w istnienie. Yy, obawa chyba, tak, idzie w esencję. Neutralne białe i negatywne czerwone. Okej. Okay. Yy, to jest całkiem ciekawe. Każda karta kosztuje punkty akcji. Karty istnienia oraz esencji mają koszt emocjonalny wyrażony przesunięciem na osi emocji. Ok. Twój stan emocjonalny odzwierciedla na osi emocji ścieżka esencji, zwiększa regenerację esencji, natomiast ścieżka istnienia zwiększa obrażenia. A, dobra, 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 zaraz. Yy, esencja zwiększa regenerację, istnienie obrażenia. Ok. Ok, tooltipy są, no to fajnie. Tu są twoje punkty życia, esencja, blok, punkty esencji. Powiązana bla bla, używasz bla bla, transferując je na przeciwników. Blok utrzymuje się przez turę. Każdą turę rozpoczynasz z trzema punktami akcji. Esencji na przeciwnika odblokowuje dwa specjalne, dwie specjalne umiejętności. Aktywuje się kolejno po pięciu i dziesięciu. Ok. Tutaj możesz sprawdzić intencje przeciwnika. Ok, taki raczej standardzik w tego typu grach. Yy, dobra. Powodzenia, no super. Ok. Całkiem interesting. Dobra, rozumiem, że muszę kliknąć wyjdź. Ok, tutaj mamy eksplozję, tu mamy kontrolę umysłu. Transferuję esencję. Ok. Co robi osłabienie? Yy, otrzymuję większe obrażenia, ok. Dodaję blok. Nie wiem, czy jest sens. Czy ja widzę... Aha, użyję średniego ataku, użyję coś tam. Skupienie. Dodaję blok za każdą kolejną użytą kartę. Trzy punkty. Okej, nie napinałbym się o to na razie. Yy, mamy trzy punkty, więc nie wiem, tak w sumie trochę standardowo, pyk. O, całkiem ładne te animacje. W sensie podobają mi się. Możemy sobie zrobić tak, możemy zrobić tak. Okej, to też jest ładne. Zadaliśmy troszkę obrażeń, nadaliśmy te punkty esencji. Jak coś, to ja mogę w to strasznie lamić, także proszę mi się tutaj ten... Moglibyśmy go ogłuszyć. Aczkolwiek szczury, w sensie nie wiem, na ile to jest taka trudna walka, mocarna i w ogóle.
Aha, dobra, bo... Aha, mhm. Myślałem, że zaczniemy z, z tym blokiem tam, ale dobra. Okej, damy się coś tam zranić. Zobaczymy za ile. dziesięć, no, plus piętnaście bloków. Okej. Okej. Całkiem to fajne, zadaje obrażenia. Zadaje obrażenia. Nakłada pęd. Co robi pęd? Zwiększa obrażenia. Dobra, czyli robimy tak. Zaczniemy sobie z tego. Pyk. Uderzyłbym tym. Uderzyłbym tym. Pyk. Dodamy weakness. Nie wiem, czy nie zwarzywiłem. Dobra, nieważne. Nakładamy takie. I uderzamy tak. Pyk. Coś tam obrażeń wsadzone. Teoretycznie można by użyć kamienia i zabić tego szczura. Może ja chcę to zrobić? No dobra. Niech się coś zadzieje. Wyeliminowany szczurek. I kończymy turę. Ok. Jaki blok tu ally? Tu nie ma allyów, halo. Nie masz już przyjaciół, gościu. Aha, daje mi punkty akcji, tylko po co mi te punkty akcji w tej sytuacji? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale na pewno zużyjemy wszystkie nasze ataki. Tutaj już po prostu... O shit. Tu po prostu już ciśniemy tego szczura. Coś tam mu zadaliśmy. Możemy sobie rzucić takie. O, dobra. O, w sumie mamy to. Rzucę. Niech będzie. Znaczy w sumie on nas nie atakuje, więc to takie bez sensu rzucanie kart. No ale... Uuu, piętnaście bloków. No w sumie ciężko się przebić przez tego szczura. To nie jest fajne. To na pewno nie jest fajne. Zaraz, jak to działało? Yy, blok... Za, mm, średnio. W sensie nie przyda się raczej. Można użyć pchnięcia i tego. Ewentualnie tego, to zada więcej obrażeń wtedy. Dwóch tych nie użyję. No na pewno to. To jest sto procent. Teraz pytanie. Z racji, że on ma dużo armoru i on sobie chyba co chwilę nakłada ten armor, to spróbowałbym pójść w... Aha, użyję specjalnego ataku. No to, to mogło nie być najmądrzejsze. Ewentualnie możemy go ogłuszyć. A spróbujmy, zobaczmy jak to wygląda. Ładna animacja rzucenia piasku. Kończymy turę. No i szczur rzeczywiście nic nie zrobił. Otóż mogliśmy zobaczyć, jaki ma ten specjalny atak, ale specjalnie mnie to nie interesuje, że tak powiem. Dobra, na pewno rzucimy sobie to. Mm.
Znaczy, jak się widzi te animacje po raz pierwszy, to one są spoko, ale później przydałoby się coś na ich pominięcie, tak trochę. Dobra, tu cyk, bijemy obrażenia, cyk, bijemy obrażenia. No i cyk, bijemy obrażenia. Chyba jednak go zabijemy, a nie nałożymy te punkty. A nie. O, wygrałem. O, to, to miło, że wygrałem. I... O, okej.
Scabby rats, eh?
Parszywe szczury, co?
Have they bitten you badly?
Mother doesn't let me talk to wolf ones.
Hmm, she isn't here, is she?
Wilczymi. Ciekawe, kim są wilczy.
I don't know. I tried to check the tavern, but I couldn't get in.
I see.
A, czyli najpierw trzeba...
It's dangerous to walk around all alone in the night, you know.
Czyli najpierw trzeba było <laughs> wejść, to znaczy spróbować wejść frontem. No dobra, w sumie...
Especially for someone with such distinctive eyes.
Okej, dobra, ma to sens, w sensie... Dziecko by, dziecka by raczej nie wpuścili do karczmy, więc w sumie rzeczywiście niepotrzebnie uznałem, że to będzie główna droga fabularna. Przez przypadek znaleźliśmy wejście bokiem i w sumie to, przez to też nie zwiedziłem całej mapy. Chciałem pójść bardziej w lewo, ale nieważne. I właśnie mamy nietypowe oczy i to jest ciekawe. I one są fioletowe.
I am Tahon. And what is thy name, boy?
Związane chyba z tą ścieżką esencji. Tachon, a my jesteśmy pod wpływem emocji. Im bliżej do skraju osi, tym szybciej postać sama podejmie decyzję. Aha, czyli jeżeli będziemy bardzo szli w ciekawość, to jeżeli dobrze rozumiem, nasza postać będzie sama z automatu wybierała te opcje, które należą do ciekawości, tak? Yy, nie no, w sensie...
Tolan.
On jest Tachon, Tachun, my jesteśmy Tolen. Będziemy Double T Team. Znaczy w sumie nie pytajcie mnie, dlaczego odpowiedziałem.
Hmm. I am afraid that finding your mother won't be so easy right now, Tolan.
Yy, yy, zaraz.
Let's go to the temple.
Teraz się chyba tak zacząłem zastanawiać.
I'll dress your wound. We'll chatter a little, and then somebody shall walk you.
Yy, z kapłanami to się chyba nie chce układać.
It will be our little secret.
Tak ten.
But my mother!
Zwłaszcza jak się jest dzieckiem.
Your mother would be only an obstacle right now. You're coming with me. I'll show you to my brothers.
Co jest?
<laughs> I can't be so selfish not to.
No więc właśnie, no kurczę, proszę, tak to. Co uciekaj, co uciekaj, dobra, zwarzywiłem.
Get off me!
Trzeba było dać więcej w ciekawość, bo teraz bym miał te trzy punkty tutaj ciekawości. Hmm, Okej.
Yy...
How did you...
Okej. Tego się nie spodziewałem, że go po prostu pokosimy. Znaczy, tego się spodziewałem. Niestety tylko... Tylko szczury mogliśmy tam z nimi zawalczyć. No cóż, to byłoby na tyle. Yy, mam nadzieję, że odcinek <laughs> wam się spodobał, jakkolwiek dziwny, krótki, chaotyczny on nie był. Yy, no mnie się gierka podoba, w sensie jestem bardzo mega zaciekawiony teraz. Normalnie Curiosity mi weszło na nowy poziom ścieżki. Yy, no, natomiast, znaczy ścieżka Curiosity weszła na nowy poziom, tak wiem, super składnia. No, natomiast gierka fajna. Znaczy fajnie się zapowiada bardzo. Te wybory i ma elementy karciane. Ja to lubię, jak już zresztą mówiłem. Czekam na wydanie. No, zapewne za chwilę pójdę na Kickstartera, aby i wspomóc projekt, i też yy, no, wybrać opcję tam, gdzie dostajemy po prostu wtedy już, jakby jak wyjdzie gierka, jej kopię. No. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jak wam się podoba ta gierka. Napiszcie też, czy, ją, czy słyszeliście w ogóle o projekcie Szczur, czy nie słyszeliście. Jakie są wasze opinie. Chętnie... Y... O, raz jedyny i niepowtarzalny Tomasz Gimper. Dziękujemy za inicjatywę, ogromne wsparcie i pomoc. Y... Mm, spoko, fajnie. Y... Fajne, fajne te napisy nawet tutaj, zwłaszcza ta końcóweczka. Fajne. Y, ogólnie mega fajne wrażenie sprawia to demko. Jestem pozytywnie zakręcony. Y, I teraz chyba mogę włączyć kamerę, mam nadzieję, że się włączyła. No i, i yy, tak, sprawdziłem. Włączyła się. No, gierka fajna. Ja ci powtórzyłem to chyba z dziesięć razy. Nieważne. Yy, w każdym razie napiszcie, jakie są wasze opinie. No, mam nadzieję, że wam się podobało i jak wyjdzie już gierka, to może nagramy sobie serię z tego. Ja czekam. Jestem zakręcony i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wybaczycie mi przerwę i mam nadzieję, że to wideo wam się spodoba, jakkolwiek ono chaotycznie dziwnie by nie wyszło, ale wiecie, taki trochę jestem, więc daję wam takiego prawdziwego siebie. Ja jestem chaotyczny, moje materiały są trochę chaotyczne. Mam nadzieję, że dobrze się dogadujemy i dobrze się bawiliście, więc bez już zbędnego przeciągania. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć i na razie.